Dzień dobry, Justyna Dobrosz, portal Sad24. 16 kwietnia, wtorek, bardzo późne popołudnie, widzimy się w okolicach Góry Kalwarii z Mateuszem Nowackim, firma Sumi Agro. Mateusz, dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witaj.
Oczywiście spotkaliśmy się dzisiaj, żeby porozmawiać o tym temacie numer 1 w bieżącym tygodniu, ale niestety może też okazać się, że w kolejnym. Ale zanim o przymrozkach, kwitnienie zbiegło się w czasie z bardzo niekorzystnymi warunkami pogodowymi. Nie mówię nawet o przymrozkach, ale chłód, wietrznie. Powiedz, czy to może mieć jakiś wpływ na proces kwitnienia i zawiązywania owoców?
Znaczy to już tak, Justyna, jak spotkaliśmy się ostatnio w zeszłym tygodniu, to były początki kwitnienia wielu odmian. Tak naprawdę pełnia kwitnienia przypadła nam na zeszły weekend, czy miniony weekend, gdzie temperatura była dosyć przyzwoita, lekka wietrzna pogoda to nie przeszkadza, wręcz może nawet trochę pomagać w przypadku lotności pyłku i zawiązania. Więc myślę, że tutaj jeśli chodzi o zawiązanie, to nie obawiałbym się samego w sobie jakby przebiegu cyklu kwitnienia i tak dalej, ale musimy wziąć pod uwagę, że tak naprawdę na wielu odmianach, tak jak tu jesteśmy w kwaterze gali, widzimy, tu już zaczynają nam opadać płatki kwiatowe, gdzie gala jest odmianą stosunkowo później kwitnącą. Tu już powinny być często wykonane zabiegi gibereliną pod kątem właśnie gładkości skórki, kształtu tego owocu, a nie mamy na to warunków pogodowych, jest zimno, wietrznie jak wietrznie, ale zimno, więc tutaj tych warunków nie mamy do wykonania. Dodatkowo zapowiadane przymrozki, więc to może gdzieś tam wpływać na jakość tych owoców.
No właśnie, Mateusz, początkowo te prognozy pogody były znacznie bardziej optymistyczne. Owszem, mówiły o spadkach temperatury, ale to było +1, +3 stopnie. Teraz kolejne noce, tu dla Polski Środkowej rejon Grójca, środowy poranek, czwartkowy poranek -1, a przypuszczam, że przy gruncie w zagłębieniach terenu jeszcze mniej. Powiedz, czy na tym etapie wegetacji obawy co do uszkodzeń są uzasadnione, jeśli rzeczywiście te przymrozki wystąpią?
<laughs> Znaczy, jeśli chodzi o przymrozki, no to zawsze obawy są, no bo nie wiemy, jak bardzo spadnie ta temperatura, czy to będzie krótkotrwały przymrozek typu godzina, dwie, trzy, czy to będzie tak jak wcześniejsze lata od godziny 10, 9, w niektórych lokalizacjach do wczesnych godzin porannych już ta temperatura kształtowała się na poniżej zera tak naprawdę, więc to był tak naprawdę mróz, a nie przymrozek. <clears throat> Teraz jest to ryzyko, że tak naprawdę końcówka kwitnienia to jest jeden z najtrudniejszych momentów dla rośliny. Raz, że stres energetyczny, jakim kwitnienie, proces zawiązywania, więc tutaj dużo się dzieje, jeśli chodzi o hormony i o fizjologię rośliny, a Te zawiązki zaraz po kwitnieniu są niemalże najbardziej wrażliwe na uszkodzenia mrozowe. Tak naprawdę później gorszym momentem niż ten, w którym jesteśmy, może być tylko jak już te zawiązki są wielkości paznokcia, już jest typowo po kwitnieniu. To mógłby być tylko gorszy moment, jeśli chodzi o kwitnienie. Kwitnienie, jeśli chodzi o przymrozki, tak? Więc to jest taki jeden z najtrudniejszych momentów, a wiemy, że zapowiadają nam dwie, może trzy noce z przymrozkami na ten tydzień. Zobaczymy, <laughs> jak będzie dalej. Więc no, tu jeszcze się wiele może okazać, więc mówię, te obawy są słuszne i tak naprawdę porównując to do zeszłego roku czy 2 lata wstecz, gdzie pierwsze przymrozki tak naprawdę występowały nam w okresie zielonego, różowego pąka, może początku kwitnienia, no to takich przymrozków na końcówce kwitnienia nie mieliśmy już ładnych parę lat.
Mateusz, ty w swoim sadzie masz instalację zraszania nadkoronowego. Dzisiaj ją sprawdzasz, ale nie wszyscy sadownicy mają takie możliwości. Powiedz, jakie zabiegi przed przymrozkami, ewentualnie zabiegi po przymrozkach, te zabiegi regenerujące byś polecał?
Znaczy tutaj jest bardzo dużo, dużo rozwiązań. Myślę, że jeśli chodzi o te zabiegi przed, no to powinniśmy je wykonywać dzisiaj, wczoraj, żeby ten cykl wegetacji, cykl rozwojowy rośliny mógł wchłonąć te zabiegi, czyli tak jak mówimy 24-48 godzin przed spodziewanym przymrozkiem. No i tu myślę, że produkty algowe świetnie się sprawdzą jako te działające antystresowo, ale te, które potrzebują trochę czasu, żeby hormonalnie zacząć działać nam na rośliny. My mamy w naszej ofercie taki preparat, jakim jest Shigeki, właśnie do zastosowania przed przymrozkami, żeby wzmocnić rośliny, napędzić te fitohormony krążące w roślinie. No ale na pewno jeśli chodzi ogólnie o kondycję roślin, czyli odżywienie w mikroelementy, oczywiście cynk jako mrozoodporność, bor jako poprawa żywotności pyłku, stymulowanie gdzieś tam końcówki tego kwitnienia plus ta mrozoodporność, jak najbardziej też wskazana. Na pewno jeśli chodzi o po przymrozkach, no to dużo energii dla rośliny. Wiemy, że jak energia, to produkty aminokwasowe, lepiej roślinne w tym momencie, żeby roślina szybciej sobie wykorzystała. My mamy akurat w swojej ofercie preparat Kaishi, właśnie aminokwasowy do zastosowania takim po stresie, dający energię, więc nawet jeśli przymrozków by nie było, dostarczenie tej energii po kwitnieniu. No i oczywiście magnez, który będzie wpływał na gdzieś tam funkcjonowanie liścia, odżywienie tego liścia, a w tym momencie wiemy, że ten liść, ten przyrost zaczyna się już nam ładnie kształtować i pojawiać, więc mamy na co podać jak gdyby te nawozy, żeby odżywiały nam już zawiązki. Tak więc tutaj Programów pewnie jest wiele, każda firma ma jakieś tam swoje rozwiązania, ale myślę, że warto gdzieś tam zadbać o zdrowotność tych roślin przed przymrozkami, no i później jak najwięcej dać odżywiać roślinę po przymrozkach. Tak jak z nami tak naprawdę w przypadku choroby, tak, leczymy się, ale tak naprawdę proces wychodzenia z tej choroby, jeśli to jest jeszcze jakaś przewleklejsza choroba, to jest dłuższy i wtedy potrzebujemy więcej składników.
Mateusza, tak z ciekawości, powiedz, co Ci podpowiada intuicja, co czujesz jako sadownik, te przymrozki wystąpią czy nie?
Znaczy to ja czuję czy nie czuję, myślę, że patrząc na prognozy pogody nie mamy tutaj co się bawić w politykę. Kwestia po prostu jak, ile razy i jak duży ten przymrozek wystąpi. Ale ja bym chciał jeszcze poruszyć jedną kwestię, bo przymrozki, odżywianie to jest jeden z ważnych tematów na dzisiaj, ale weźmy pod uwagę też parcha jabłoni, który był gotowy, zarodniki były gotowe do wysiewu, zaczęły się nawet wysiewy, a zabiegów interwencyjnych jeszcze nie musieliśmy wykonywać. U nas w niedzielę zaczął, może niedużo, ale to zwilżenie liścia chwilowe było. Jeśli było to zabezpieczone, myślę, że tutaj nie będzie problemu, ale tak, w poniedziałek przelotny opad deszczu, to tak naprawdę do południa to zwilżenie było. Dzisiaj w nocy ciężko to powiedzieć, to był deszcz, burza, grad, bo to było takie zjawisko burzowe z bardzo grubymi kroplami deszczu, może i miejscami nawet z gradem, więc tutaj tak naprawdę na cały tydzień zapowiadają jakieś tam przelotne opady deszczu. Nie ma warunków pogodowych, bo jest zimno na wykonanie dobrego zabiegu interwencyjnego. Możemy się wspierać tylko o jakieś tam produkty tak naprawdę, do których niekoniecznie możemy powiedzieć, że w 100% działają przeciwko parchowi jabłoni. Więc tutaj myślę, że powinniśmy też zwrócić uwagę w pierwszym możliwym aspekcie, czyli w pierwszy możliwy ciepły dzień, wykonanie naprawdę porządnego zabiegu pod kątem jeszcze szarej pleśni, bo to jest ważny moment, opadanie płatków kwiatowych, plus oczywiście parch jabłoni.
Bardzo dziękuję Ci za dziś, wracaj do pracy. Ja myślę, że jeżeli te przymrozki niestety wystąpią, to też pewnie spotkamy się tak jak zwykle któregoś poranka, żeby omówić sytuację i podać zalecenia. A dzisiaj dziękuję.
Dziękuję również, do usłyszenia.